Dzień dobry, miłe panie. Dzisiaj odcinek o nietypowych, albo może właśnie typowych bólach brzucha, które często są niestety nierozpoznawalne, albo właściwie nierozpoznawalne. Od razu wam powiem, że bóle brzucha można podzielić na te bóle ostre i na chroniczne. No, ostre są takie, które skutkują na przykład wyrostkiem robaczkowym, czyli pomoc nieudzielona w ciągu paru godzin skutkuje tym, że można, prawda, się znaleźć po drugiej stronie stratosfery, oczywiście w zależności od poglądów. <laughs> Natomiast zajmiemy się dzisiaj bólami przewlekłymi, mianowicie bólami o typie przepukliny. I skąd w ogóle, co to jest przepuklina? Przepuklina w, w, u człowieka jest przede wszystkim tym, czego brakuje. Jak to pomyślicie, jak to? Przecież przepuklina to ja wiem, to taka gula gdzieś tutaj jest, wystaje w pewnym momencie, o, jak gdzieś ta gula taka jest, o, to się ma przepuklinę. Zgadza się. To jest to, co widać najczęściej, co wystaje. Mówimy oczywiście o jamie brzusznej, ja nie mówię o przepuklinach naczyń czy w mózgu, jakichś tam, można powiedzieć, elementach, tętniakach, bo to też jest forma przepukliny. Skupiamy się tylko na jamie brzusznej. I w jamie brzusznej, jeżeli występuje taka gula, takie można powiedzieć wygięcie, no to najczęściej rozpoznajecie przepuklinę, idziecie do chirurga, on operuje, wszystko jest fajnie. Ale co będzie, jeżeli macie brzuch płaski, tak jak tutaj u tej laleczki, i dalej was boli? No więc przede wszystkim trzeba pójść do lekarza. Jeżeli lekarz was zdiagnozuje, znajdzie jakąś chorobę, a może to być bardzo wiele chorób, może to być nawet pewna forma endometriozy. Tak, endometrioza też daje dolegliwości jak przy y, przepuklinie, tyle że jest to związane bardziej z początkiem okresu, a nie boli jak gdyby przez cały cykl. No ale załóżmy endometriozę wy, wykryłeś, wy, wykluczyliśmy, y, chirurg też nic nie mówi, a was ten brzuch boli, boli rok, boli dwa lata, chodzicie po lekarzach i nic. No i teraz zobaczcie, odsłaniamy tutaj naszą laleczkę, o, spódnicę do góry i cóż widzimy? Widzimy tutaj taką kartkę papieru, którą ja przykleiłem. Jak w poprzednim odcinku mówi, mówiliśmy, można powiedzieć tutaj o mięśniach prostych brzucha, gdzieś one są tutaj, są sobie, o, i one ze sobą się rozrywają. Tu też powstaje pewna forma przepukliny. No więc przepuklina, która najczęściej was będzie, miłe panie, dotyczyła, jest najczęściej przepukliną nie leżącą w pachwinie, o tej nie mówimy, bo to jest sprawa czysto chirurgiczna, tylko powyżej. Najczęściej jest to, powiedzmy sobie, to miejsce albo po tej stronie to miejsce. I tu bardzo często w tym miejscu was bo- boli brzuch. I chodzicie po lekarzach i oni nic nie mogą stwierdzić i, i takie memłanie nie wiadomo czego z czym.
Tak, ponieważ lekarze szukają to, co jest. Czyli tak, najchętniej jakby znaleźli jakiś guz, jakiegoś mięśniaka, jakąś, nie wiem, torbiel, jakieś wzrosty, nie wiadomo co. A trzeba właśnie tutaj myśleć o przepuklinie. Teraz jedna pani, która jest u mnie, też jej, mimo że nie ma dzieci, bo też to można przepuklinę mieć nie posiadając dzieci, pyta się mnie właściwie, jak, jak to jest z tymi przepuklinami. Także robię tutaj dla pani N, także pozdrowienia, ten odcinek, mianowicie o co chodzi. Wiemy już, że tutaj są te takie miejsca krytyczne. Teraz przesuwamy i spróbuję wam wytłumaczyć to na kartce papieru, a właściwie na dwóch, tak? Pod y, samymi mięśniami mamy powięź, czyli ta taka gruba, to jak gdyby pewna forma takiej tkanki, która spina nam cały brzuch. Wraz z ćwiczeniami fizycznymi, pracą fizyczną, jakimiś wypadkami, operacjami, ta cała ściana, która jest, po, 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 pokrywa jamę brzuszną, ulega osłabieniu. I najczęściej to po prostu to osłabienie polega po prostu na tym, że, że takie są pasma jak gdyby tej, tej powięzi tutaj, o, i gdzieś tutaj to się zaczyna powoli rozchodzić, o, powiedzmy sobie tutaj. I właśnie te punkty, które tu wcześniej nam, namalowałem, o, to są właśnie tutaj te miejsca, które się dokładnie znajdują w tym miejscu. I teraz znowu wracamy do przykładu. Co to jest to miejsce? Tu jest powięź, to wszystko jest powięź, tu jest powięź, ale tu nie ma nic. Tu jest dziura, taka szczelina, taki klin. Czyli coś takiego bym powiedział, o, jakbyśmy wzięli te dwie kartki z kolei, o, i spróbowali je tutaj ze sobą, o, pokażę wam tutaj skleić, o, tu macie jedną kartkę, tu macie drugą kartkę, o. Te kartki to przedstawiają nam jeszcze powięź, która jest. A teraz tutaj jest od dołu. I zobaczcie, mamy taki czarny trójkącik, o. I w tym miejscu najczęściej powstaje przepuklina, czyli brakuje tkanki, której nie ma. I w tym miejscu, jak dotykacie, to was boli. To bardzo trudno, ja próbowałem już parę razy tłumaczyć moim kolegom po fachu i nie tylko, o co chodzi. Część z nich to rozumie bardziej, część mniej, część to mówi, a dobra, to weź tutaj nastrzyknij ksylokainą, będzie, będzie mniej bolało. Zgadza się, bo jeżeli ta tkanka nie jest w jakiś sposób unerwiona, no to was nie boli. Czyli jeżeli będziecie miały kiedykolwiek jaką, jaką, można powiedzieć, problem z przepuklinami, z bólami brzucha niewytłumaczalnymi i zrobiono was u was wszystko albo prawie wszystko, to pójdźcie do takiego lekarza, który wam to wytłumaczy i znajdzie, a jeżeli nie znajdziecie, to przyjedźcie do mnie do Słupska, tam jestem od czasu do czasu i wtedy możemy to wszystko zbadać. Także dziękuję bardzo za uwagę, zasubskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!